Czy zastanawiałeś się kiedyś nad mocą szczerej modlitwy, tego, który wypływa z głębi duszy i potrafi zmieniać losy, przemieniać życie i uciszyć burzę? Dzisiaj odmówmy razem pełną mocy modlitwę, intymną rozmowę z Bogiem, która może zaznaczyć przed i po waszej podróży. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i pozwól, aby słowa płynęły do twojego serca. Ojcze Niebieski, w tej chwili staję przed Twoją obecnością z pokorą i wiarą, uznając, że jesteś Stwórcą wszystkiego, co istnieje. Panie, ile razy czuliśmy się zagubieni, jak żeglarze na oceanie niepewności. Ale Ty, Panie, jesteś latarnią morską, która prowadzi nas do domu, nawet w najciemniejsze noce. Jesteś światłem, które nigdy nie gaśnie, wyciągniętą ręką, która nigdy się nie męczy, miłością, która nigdy nie zawodzi. Dziś modlę się za tych, którzy słyszą te słowa. Dla tych, którzy czują ciężar wątpliwości i lęków. Panie, dotknij każdego zranionego serca, odnów siły zmęczonych. Niech każda wylana łza zamieni się w nadzieję. Niech każdy ukryty ból stanie się doświadczeniem pouczającym. Naucz nas, Ojcze, ufać Tobie nawet wtedy, gdy nie widzimy drogi. Panie, przedstawiam Ci reprezentowane tutaj rodziny. Tam, gdzie jest podział, niech zapanuje Twój pokój. Tam, gdzie jest cierpienie, niech nastąpi Twoje uzdrowienie. Tam, gdzie jest niedostatek, niech Twoje zaopatrzenie będzie obfite. Boże, naucz nas kochać tak, jak Ty kochasz, przebaczać tak, jak Ty nam przebaczasz. Daj nam serce Chrystusa, który poświęca się, nie oczekując niczego w zamian. Ojcze, w tej modlitwie prosimy o potężny ruch w naszym życiu. Niech zapomniane sny zostaną przywrócone. Niech drzwi, które wydawały się zamknięte, zostaną otwarte, a przede wszystkim, abyśmy nigdy nie stracili radości życia według Twojej woli, ponieważ wiemy, że kiedy oddajemy wszystko Tobie, nawet burze stają się ukrytymi błogosławieństwami. Wy, którzy jesteście teraz ze mną, którzy słyszeliście każde słowo, poczujcie dotyk Boga w swoim sercu. On jest tutaj, właśnie teraz i słucha płaczu Twojej duszy. Nie ignoruj tego wezwania. Wpisz w komentarzu swoją prośbę modlitewną. Chcę się za Ciebie modlić, abyśmy razem mogli zobaczyć, jak dokonuje się Boże poruszenie. Polub ten film, udostępnij tę modlitwę, aby dotrzeć do większej liczby osób i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnych wiadomości, które mogą odmienić Twoje życie. Niech Bóg Wam błogosławi wyjątkowo, dziś i zawsze. Amen.